Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! W dzisiejszym odcinku zapraszam do Lizbony, którą będę chciała Wam pokazać nie tylko od tych bardzo popularnych miejsc, ale też taką prawdziwą Lizbonę, którą postaram się, żebyście poczuli, jakbyście tu byli, czyli zwykłe uliczki, zwykłe fajne miejsca, ludzi, energię, no i też ceny. Więc jeśli jesteście zainteresowani właśnie takim materiałem, serdecznie zapraszam. Tego może nie zobaczycie jakby w takich filmikach, co zobaczyć w Portugalii, ale bardzo mi się podobają takie sklepiki, w których ceny są naprawdę takie, można powiedzieć, bardzo porównywalne do polskich, a ten klimat, który tutaj jest, jest niesamowity. Jest to tak, no czujecie tę prawdziwą Portugalię, nie same miejsca turystyczne, ale właśnie to, co tak naprawdę to ten kraj tworzy.
Lizbona to jedno z tych miast, które od razu wciąga swoim klimatem. Kolorowe uliczki, tramwaje wspinające się pod strome wzgórza i oceaniczna bryza sprawiają, że naprawdę czujesz się tu wyjątkowo. No dobra, ale jak tu się w ogóle dostać i czy się opłaca? Portugalia przecież leży spory kawałek od Polski. Lot trwa około czterech godzin. Najłatwiej złapać tanie bilety u przewodników takich jak Ryanair czy Wizz Air, które latają z Warszawy, Krakowa czy Katowic. Ceny potrafią być naprawdę atrakcyjne. Jeśli polujesz wcześniej, możesz znaleźć bilety nawet za dwieście trzysta złotych, niestety w jedną stronę. W sezonie bywa oczywiście drożej. Przy odrobinie cierpliwości i elastyczności naprawdę można trafić okazję.
Na ten moment, na te pierwsze kilka godzin, które tu jestem, to na pewno Lizbonę oceniam jako kraj tak mocnych kontrastów. Dosłownie jedna ulica, najma- najbardziej popularna ulica, którą będziecie chcieli zobaczyć, jest niesamowicie piękna, niesamowicie taki, można powiedzieć, <clears throat> czuć bogactwo, czuć tą taką, jakby to powiedzieć, no po prostu to taki vibe inwestowanych pieniędzy, a jedna ulica dalej, albo dwie uliczki dalej, macie znowu takie poczucie, jakby oni byli bardzo, bardzo daleko w tyle, jeśli chodzi o rozwój, chociażby nawet sklepy nie posiadają kas samoobsługowych, mają takie jakieś, nie wiem, inne troszeczkę podejście, inną czystość, inną higienę. Inaczej te sklepy też wyglądają, inaczej te, te restauracje malutkie wyglądają, takie butiki, sklepiki. Trochę <clears throat> czuć taką chińszczyznę, więc na pewno to jest dość ciekawe, jak, jak różnie to może wyglądać w zależności od dosłownie różnicy jednej, tylko jednej dzielnicy.
I teraz najważniejsze pytanie. Czy warto lecieć tak daleko? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Lizbona ma w sobie coś, czego nie znajdziesz w innych miastach.
Spróbuję sobie pizzę i chociaż to nie jest portugalski przecież przysmak, to i tak jestem ciekawa, jak tutaj w Portugalii robią tę pizzę. I czy jest tak samo smaczna jak w, we Włoszech. Mm, nie, nie to samo, <clears throat> co we Włoszech.
I na śniadanie chyba wszyscy polecają, żeby spróbować, nie mam tego pojęcia, jak to się nazywa, ale już wam pokazuję. Tych pysznych ciasteczek do kawy, właśnie w takich mniej więcej miejscach lokalnych, czyli gdzieś na ulicy, gdzieś, gdzie po prostu zobaczycie dużo normalności. I chyba też dzięki temu będziecie po prostu odczuwać inny smak tego wszystkiego. Więc lecimy. Ciasto francuskie z budyniem. Może być, może być. O, i o tym mówię. Tutaj nie za ładny budynek. Przy pięknej uliczce, również bardzo mocno znanej.
To mieszanka historii, nowoczesności, południowego klimatu i europejskiego porządku, luzu, energii, która sprawia, że naprawdę chcesz tu wracać.
I oczywiście Portugalia, która słynie z tych kafelków. Zobaczcie, jakie detale. To jest tak piękne, tak niesamowite. Wow.
Nie zapominajmy o tym, że Lizbona ma też coś w sobie, co przyciąga otwarte dusze. To miasto, gdzie spotykają się ludzie z całego świata. Artyści, podróżnicy, studenci, a nawet cyfrowi nomadzi, którzy przyjechali na chwilę i zostali na lata. Wydaje się, że to miasto jest bez wad.
Jedyny minus Lizbony jest taki, że bardzo często musicie iść po schodach, albo pod górkę, albo pod jakimś, nie wiem, więc tu kondycha na pewno się zrobi.
Dlatego lepiej zwiedzać Lizbonę powoli. To miasto pastelowych kolorów, gdzie każda uliczka ma swój urok. To właśnie sprawia, że zwiedzanie tutaj nie jest wyścigiem do odhaczania atrakcji, ale bardziej podróżą w rytmie miasta.
Ja ten odcinek powinnam nazwać Spacer po Lizbonie, bo ja non-stop chcę nagrywać, pokazywać, jak pięknie tu jest, jak śliczne uliczki, jak piękne budynki, ciągle pod górkę. Akurat tak nam się trafiło, ale też może być z górki przecież. No Jezu, pogoda, ludzie uśmiechnięci, cudowny vibe, smaczne jedzenie, chociaż akurat jedzenie to jest zazwyczaj włoskie, ale i tak, no cudownie, wszystko jest mega. Ja pitola.
Jesus Marius. Jak nie do góry, to również i na dół.
To miasto można zwiedzać dniami i nocami, ale prędzej czy później nogi mówią stop. I właśnie wtedy najlepiej wskoczyć w komunikację miejską.
Jeśli chcecie też po Lizbonie się troszeczkę bardziej poruszać i nie wydawać pieniędzy na na przykład taksówki i tak dalej, i tak dalej, to możecie sobie zakupić jednodniowy bilet, który kosztuje całościowo siedem pięćdziesiąt, siedem euro pięćdziesiąt centów. pięćdziesiąt centów to jest opłata taka, nazwijmy to, za samą tę kartę, wyrobienie papierowej kartki, a siedem euro jest za pokrycie tych, nazwijmy to, no tego całodobowego biletu. I teraz właśnie pokażę Wam, jak to robić. Wybieracie sobie język angielski, chcecie sobie zakupić, tutaj się sprawdza, czy te pięćdziesiąt centów dla Was jest ok. Wybieracie sobie, czy chcecie jednorazowy, czy też jakikolwiek inny. Ja sobie wybieram to daily ticket. Tu zgadzam się, wszystko mi się tutaj podlicza. No i tak naprawdę opłacam. Kartę możecie zakupić na każdej stacji metra oraz w sklepach Carry, chyba Carry, coś w tym stylu. Natomiast na pewno na każdej stacji metra. I będzie ona działała od momentu, w którym pierwszy raz ją skasujecie. Więc lecimy. Wsiadłam znowu w jakiś dziwny autobus i wylądowałam przez przypadek o tutaj. Fajnie jest się tak gubić.
W Lizbonie zgubić się to najlepsze, co może ci się przydarzyć. Serio. Tutaj każda kręta uliczka prowadzi do ukrytego punktu widokowego, małej kawiarenki albo kolorowej kamienicy, której normalnie byś nie znalazł w przewodniku.
Jeśli lubicie zwiedzać, ale też lubicie miejscówki, w których sobie wychillujecie, wypijecie coś dobrego, zjecie coś dobrego, to bardzo Wam polecam rooftop w hotelu, który się nazywa Memo Alfama, gdzie widok naprawdę zabiera dech w piersi. Zresztą ocencie sami. Ceny są tak dobre. Oczywiście jak na te standardy. No na przykład kawę macie tutaj za cztery euro, co w każdym miejscu w Rotterdamie by było, bo miało miejsce. Guacamole z nachosami dziesięć euro, Poke bowl chyba za szesnaście euro. Z takim widokiem Polecam bardzo, bardzo polecam. Odcinek to jest jeden odcinek, który po prostu polega, że pokazuje tak naprawdę Lizbonę i jedzenie w Lizbonie. Jak chodzę i jak jem. No to jest najlepsze połączenie. Po to się zwiedza, prawda? Zobaczcie w ogóle, jakie też kolory oni mają żywe. To jest niesamowite. Pięknie. Możecie sobie wpisać w wyszukiwarkę Google Estrela, czyli właśnie to, co tutaj widzicie za mną, bo jest to też również super pętla, z której można wsiąść właśnie w popularny tramwaj dwadzieścia osiem, który tutaj, jak widzicie, nie jest aż tak tłoczno, nie jest aż tak, nazwijmy to, popularny przystanek, bo to jest końcowy przystanek, więc na pewno dobry sposób na przejażdżkę pięknym tramwajem, ale to zaraz. Dlaczego? Ponieważ tutaj też są piękne grota, czy też brama do parku, ogrodu. Zaraz zobaczymy.
Lizbona to nie tylko urokliwe uliczki i widoki na ocean, to też piękne parki. Takie zielone miejsca są tutaj naprawdę wyjątkowe. A z parku najłatwiej ruszyć dalej. Oczywiście legendarnym lizbońskim tramwajem. To symbol miasta i obowiązkowy punkt każdej wizyty tutaj. Ja akurat jadę biletem kupionym wcześniej, tak jak Wam pokazywałam, i serio polecam tak robić, bo wychodzi o wiele taniej, jeśli planujecie częściej korzystać z komunikacji miejskiej. Dzięki temu zwykła podróż z parku do centrum zmieniła się w małą przygodę.
Trochę dzisiaj znowu pochodzone, pojeżdżone i tak naprawdę spontanicznie wchodzone do autobusów, do jakiejkolwiek tak naprawdę różnego rodzaju komunikacji miejskiej. No i teraz właśnie a sobie postanowiłam, że wysiądę znowu w tym bardzo popularnym miejscu i pójdę troszeczkę koło wody, zobaczyć, czy wiatr trochę da takiego chłodu, bo dzisiaj faktycznie pogoda bardzo mocno dopisuje. Jest bardzo gorąco upalnie, więc trzeba troszkę się schłodzić. Ktoś powiedział, że w Lizbonie nie ma plaży? A to, to przepraszam, co? <laughs>
Dziś mój ostatni poranek w Lizbonie. No i ze względu na to, że umówiłam się z panem, żeby odłożył krosancika z czekoladą, to teraz godzina ósma, a ja lecę, <laughs> żeby ostatni raz sobie skosztować, ostatni raz te, to dzieło sztuki. No i tak naprawdę dzisiaj, chociaż mam lot na czternastą, to mogłabym jeszcze coś zrobić, ale Jak mam być szczera, to po prostu bym chciała trochę pospacerować, wrócić, spakować się i już jechać na lotnisko metrem. Więc tak naprawdę to tyle. Więc jeśli ten materiał Wam się podobał, no to wiecie, co robić. Bardzo dziękuję za oglądanie i do kolejnego.